Siemandero, witam w kolejnym odcinku z magnesem. Dzisiaj jest ekipa z Rzeszowa.
Siema.
Jest Łukasz.
Siemanko. Siemanko.
Jest Marian. <laughs>
Marian. Marian, jestem już Marianem. Mariusz, Mateusz i Marian.
Dokładnie. No i będziemy tutaj się przedzierać przez te krzaki, ale koledzy wzięli maczetę, więc kurczę, poradzimy sobie na pewno.
A jak?
Dobrze, no to co, lecimy do wody i na brzeg i zobaczymy, co to się wyłowi.
Nie ma wyboru.
<laughs>
Za niedługo będziemy mieć te.
Patrzcie, jaki dzik. Człowiek nie ma ręki, drugą ręką kosi <laughs> pokrzywy, dzięki w ogóle.
To jest życie.
<laughs>
Jedną już uciął sobie, <laughs> jeszcze drugą musi wyciąć.
Dokładnie. Nie bawcie się maczetami, bo tak skończycie później, nie? <laughs> A tu kolega ma coś, ma na sztycy w ogóle ma magnesa. Pierwszy raz y, y, ja widzę na, na żywo.
Zaprezentujemy dziobaka.
Dziobak jest piękny.
Jest nowy dziobak, no nazbierał już jakiś mini fantów.
Na razie takie opiłki.
Piłki.
<laughs> Ale coś tam mówisz, że masz, nie?
Coś tu, coś tu. O! Tu coś mamy.
Zaraz zanurkujemy.
Będziemy nurkować.
<laughs> No i to było właśnie y, jakieś tutaj od telewizora środek. Jakieś y, widzę bezpieczniki. Inne. O, jabłko płynie, siema.
Jabłko troszkę, o, ktoś próbował robić faszerowane, bo jest nacięte.
<laughs> Dokładnie. No dobra, pier pierwszy fancik elegancki. <laughs> Ale no dziobak to jest dziobak, po prostu.
A teraz na żywo może iść.
To idę najpierw na żywo nakręcę.
Idzie na żywo?
Idę na żywo.
Ocie, panie!
O cię felek.
Micha olejowa od jakiegoś pojazdu. Pewnie od czołgu. Zapewne S T trzydzieści cztery.
Pewnie urwał po prostu sobie na chopce gdzieś.
Ah!
Ale ekstra. Tak?
Ale fan.
Idę, idę. Ale fancer, zaraz to nagram jeszcze z brzegu. Dasz radę wytargać?
Dobra.
Patrzcie. No szacun.
Którego patyka?
Szacun.
Mama.
Patrzcie, karnisz.
Chyba głowy sobie to wyciąć.
Dobra, ja tam pójdę wytnę, tak.
O kurnia! Ale tu poszedł, chyba w tą miskę.
Karnisz. Już takie dwa karnisze stąd wyłowiłem kiedyś.
Może druga połowa jeszcze będzie miski. Tak, może blok silnika. Góra silnika.
Kierownica. Mega. Mega. Słuchajcie, dzisiaj będą w ogóle zdjęcia. Tutaj będę nakręcony z drona. Od kolegi Wojtka pozdrawiam. Więc muszę tutaj tą jedną gałąź zlikwidować, żeby dron nie... Ekstra. <laughs> Nie wierzę.
Uwaga, uwaga, co my tu mamy?
O! <laughs>
Proszę bardzo. Ale to jest jeszcze nie to.
To nie jest to, to nie jest to.
To nie jest to. Tam to jest jeszcze dalej siedzi w wodzie.
A tutaj mamy piękną, <sighs> piękną felgę.
Ja bym chyba ją do Opla zamontował jeszcze.
<laughs> Jeszcze byś użył?
Ja bym jeszcze pojeździł.
<laughs> Wy, wyklepał tu, tu byś te zgięcia, nie?
Do toczków będzie.
No to...
Nie, na samej feldze pojeździ.
A co? Iskry pójdą.
Ale już auto składamy. Mamy felgę, mamy miskę. Kierownicę też się znajdzie.
A kierownica od roweru może być.
Może być.
<laughs>
Tego sprzętu się nie ruszamy. Złego.
No, panowie się przygotowali naprawdę. Patrzcie, łom.
Trzymaj do dziku.
Nie, to po prostu... Przebili mnie już, przebili mnie już dawno.
A uczniowie przerośli mistrza.
<laughs> I gdzie to koło wyczułeś tutaj, bo ja już straciłem rachubę.
Gdzieś tutaj było. O, tu jest.
Słuchajcie, patrzcie, co się dzieje. Tu kolega łomem wytargał to, co z Adrianem próbowaliśmy przez kilka godzin.
A ja ci pomogę.
Idzie.
Dobra, czekaj, wyciągnę łoma.
Ale ja, ja musimy to trochę z mułu to yy, ogarnąć. Tak myślałem, że to taka szpula będzie wielka. Ach, ale czad.
Ale dziad.
Atrakcyjna, nie?
Ja nie mogę. To trzeba po Sylwestra dzwonić.
Chyba tak.
<laughs>
To to długo nie poleży.
No.
Oh yeah.
Ale kotlet.
Oj.
Ja nie mogę.
Oh yeah.
Magnesy by to nie wyszło.
Co ty?
Ale jaja. Szacun, panie.
Co to jest?
Nie wiem, czy ja jakiego...
O.
Może. Albo jakiegoś kabla, ja wiem. Pieron wie.
Wiesz co? Chyba, chyba też od kabla.
Czasami są takie na słupach tych kolejowych, tylko są mniejsze.
Nie, tu, tu widzisz, tu jest... Tu jest na kwadrat, zakładane coś na coś, na pewno ci...
No tutaj... Ty, a skąd się taka gumka zwykła tutaj znalazła? W mule siedziała, patrz. No gumka recepturka. Nie wiem, zaczepiła się w jakiś sposób.
Zaczepiła się.
Ale...
Ale jest. To chyba najłatwiej będzie turlać.
No. No to jedziemy. <laughs>
Kieruj pan.
O!
No już traktor z tego zbudujemy nawet.
Tutaj jest ta druga też wyjdzie, nie?
Tak. To jest ją...
Poruszona jest. A. <laughs> Ale ja...
No to wtedy chyba nadarło tego dużo.
Niesamowite.
Ładnie. Ale jest.
Spełniłeś moje marzenie po prostu, żeby to wytargać.
Tak? A ty moje, że się spotkali my.
No to kurczę, same plusy.
Ha, same plusy.
<laughs>
Ale jest. Mmm, bajor.
Piękny, piękny złomik. Nawet nie nazwałbym tego złomem, bo jest w takim stanie.
No, to jest dobrze to utrzymane.
czterdzieści kilo, nie?
Coś tu płynie, jakaś buteleczka, halo.
Ostro. A szpulę numer dwa w dzisiejszym dniu. Ja jednak... O, ty jednoręko, człowieku.
Ha!
Jednak tym łomem zrobiłeś robotę.
Jest, robi robotę.
Kurczaki. A, ta jest mniejsza. Czyli
No, ta jest mniejsza.
do wyboru, do koloru. Wcześniej wyłowiłem taką malutką. Teraz ta ogromna i teraz średnia.
Ale ekstra.
O kurczę, to będzie... To będzie super odcinek.
Mam nadzieję.
<laughs> A,
Ekstra. Super.
pięknie.
Stoliki można z tego zrobić.
Ej, dokładnie.
I elegancko tutaj takie piękne do tego poprosić na hucie, żeby tu browary takie kufle wstawiali.
<laughs> I, i, i kręcisz, nie?
Jedziesz i kurwa kręcisz.
Kręcisz i...
I ruletka.
<laughs> Super. No to powiem ci naj, najgrubsze rzeczy, co miały być do wyry... A nie, przepraszam.
Ale to jeszcze nie wszystko, jak w mango.
To jeszcze... To jeszcze nie wszystko. Tam jest coś ogromnego. Musisz to zbadać swoimi tutaj yy, narzędziami.
Tam coś jest właśnie, tam się rzucam.
Dokładnie.
<laughs> Idziemy.
Już od tego słońca, nie?
No. Chwilę płynie pewnie.
Panie Ogórze!
Później cię zjemy.
<laughs> To jest. Trzeci potwór też pokonany.
Ale gdzieś siedzi jeszcze.
Panie Mateuszu. To jest po prostu niebywałe. <laughs> Pomóc?
Mam radę. A pierdziele.
A, to chodzi już, ale nie chcę się odczepić od czegoś.
Uważaj na ręce, żebym ci rąk nie zmiażdżył. Cholera.
Waga.
Waga.
Tak czułem, że to jest waga. Taka stara, znaczy nie, oderwało się tutaj, pewnie jest jeszcze, yy, pod, tak, spód jeszcze jest.
No. Spód.
Pamiętacie takie wagi w sklepach gdzieś G S-owskich czy coś? Takie były. Tu były dwie szalki z jednej strony, z drugiej strony. No niesamowite.
Ekstra fan.
Ale fancik. No nie. Kolejny byk.
O!
Chyba szalka? Nie.
Opla, uwaga! O, super, piękna.
Wykopana z muru.
Gruba śruba. A, no tutaj jeszcze mamy wkręta jednego. Tego nie pokazywałem. Super. Ale fajny fancik.
Super, fajnie wygląda.
Jak ktoś wie, to niech pisze w komentarzach, co to może być. O. Fajny. Panowie, kolejny rzecz, kolejna rzecz. Oczywiście Brecha tutaj zrobiła swoją robotę.
Już sobie pomogliśmy trochę.
Tak, patrzcie, co tu się dzieje.
Ja!
To jest to!
Kurde, ludzie. Teraz to jest od... To jest ta cała korba i koło od studni. Kurde, ludzie.
Bardzo możliwe, że te szpule faktycznie są od studni.
Tylko jakby to, jak to połączyć jedno z drugim?
Tu taki trzpień powinien wchodzić do tego.
O.
Albo może to koło wchodzi na to. A ja wiem.
Ej, zakładamy, sprawdzamy. A to duże.
Oj, nie za bardzo.
Nie, nie pasuje.
<laughs>
Ale to, to można rozbudować z tym podajnikiem do piwa.
<laughs> Tak.
Ale nie, no dzisiaj jest po prostu dzień konia.
No ładnie.
O, czarne, czarne łapy. <laughs>
Pracujemy, ciężko.
Ale uśmiech jest na twarzy.
A jak?
Nie, no oczywiście.
Fanty są.
Ale porządny garnuszek, piękny. Jeszcze nie jeden by się z niego napił.
O tak.
Herbaty. Taki widać, że stary, bo...
Proszę bardzo, jak coś to herbatka. Kawka, fusiarka.
Pyszka. <laughs> I tutaj jeszcze taki ten nabój od syfonu. A wcześniej taką rułę jeszcze wytargałem. O, tutaj. Jak jest moja ręka, to wzdłuż mojej ręki tutaj.
Poczekaj.
O.
O.
Czujesz, czujesz złom?
Czuję, czuję.
<laughs> Idzie.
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 Beczułka. Ohoho. Ohoho.
O kurde, patrzcie, to jest...
To jest może ze smoły.
Chyba tak. Chyba tak. Czuję smołę. Aha, tu jest jeszcze muł.
Muł. Masakra.
Tu jest jeszcze taki talerz jakby.
No.
Przedzielona ta beczka jest na dwie części. O masakra. No i mam tutaj już korek od butelki taki stary.
Jest tu.
Patrz, co się dzieje. Tylko, tylko pedał wystawał.
O! O, widelec.
A tu jest już...
Zestaw. I coś zjemy.
Aha, myślałem, że widelec od roweru, a tu <laughs> taki widelec. I ta, i kawałek talerza, skorupy.
I coś, coś, by, coś by zjadł na tym.
Mm.
Dobra. Widelec.
O kurczę.
Czekaj, bo się tuningujemy go.
No.
Tu jest gdzieś przewalone.
Tym, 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 tym. Co to za U F O masz?
Przyleciało.
<laughs> Ty, ale faktycznie to jest od kanki, to nie jest od garnka zwykłego.
No nie.
Patrzaj tutaj, wow. Fajne.
Elegancko.
No super.
Bardzo.
O, piękny pręcik.
Dzida złapała dzidę.
No, teraz masz dwie dzidy <laughs> dokładnie.
Teraz mam już dwie dzidy. Plus ekstra dzidę ma Łukasz.
<laughs>
A tu mamy jeszcze jakiś guzik nawet. Od spodni się do, doczepił.
Ale fajna. Ło, piękna maszyna do mielenia mięsa. Tu ma fajny ten, to pokrętło ma fajne.
O.
I co jeszcze guzik mówisz?
Tak, jeszcze tu jakiś guziczek mamy.
A, jest jakiś taki nitowy, no.
Ciekawe, ciekawe.
Fajny. Fajne fanciki. No i mamy wiadero. Bez dna. Tak samo jak ta rzeka jest bez dna. Cały czas coś wychodzi. I będzie wychodziło.
Będzie na żywo. Uwaga, uwaga.
Będzie na ży... No proszę bardzo.
Mamy na żywo coś. Proszę bardzo.
Ale piękne. <laughs> Co to jest?
Jakaś stopa.
No. Może do rusztowania.
Bardzo możliwe.
Jakiegoś starego. Ciężko powiedzieć. Ale na pewno to jakaś tutaj no stopka do czegoś. Fajnie. Zaplątałem się. Jeszcze y, tą dziabkę gdzieś tu.
A tak, jest dziabka. Zaraz ją tutaj. Chodź tu do mnie, koleżanko. O, proszę bardzo.
A, właśnie. Uuu, taka mała, fajna.
No.
Jakiś tych rzodkiewek.
<laughs> Zrzutkie.
<laughs> Fajna, super. No i na szczęście na zakończenie tutaj jeszcze wpadła nam piękna podkowa. Bardzo, bardzo fajny odcinek dzisiaj, bardzo fajne fanty wypadły. No i proszę Państwa, zapraszamy na podsumowanie. Takie tutaj mamy jakieś kable, dziabka, zawór. Tutaj taka podkładka, jakaś stopka. Jest tradycyjnie jeden wkręt. Maszynka do mielenia mięsa. Kiedyś Sylwester złowił taką też na żywo. To jest fajna rzecz. Na początku myśleliśmy, że od kanki, ale to jest raczej coś innego, od jakiegoś parnika może. Może jakiejś od grochówki wojskowej. Karnisze. Wkręt, waga. Garnuszek fajny. Tutaj takie jeszcze grubsze złomy. Kierownica, wiadro.
Od oleju tutaj pojemnik i felga i ruła. No i te rzeczy, co zostały tam, które z, z Sylwestrem pojedziemy. No nie daliśmy rady tego zabrać, nie było miejsca. Dziękuję bardzo za e, uwagę. Pozdrawiam panów tutaj, dziękuję za pomoc.
Pozdrawiamy. Ekipa z Rzeszowa.
Łapkuj, łapkujcie dziesięć tysięcy łapek i lecimy kolejny odcinek.
<laughs>
Dziki z Rzeszowa przyjadą i wyciągną wszystko, co wy chcecie. Nie ma problemu.
I tym pozytywnym akcentem zakończymy. Ja dzisiaj, widzicie, cały mokry jestem, ale szczęśliwy. Trzymajcie się, na razie.